Musimy go przepuścić. Nie, tamtędy wejdzie też. Dobrze. Pan starosta będzie otwierał nasze spotkania.
Oczywiście przyłączam się do tych ciepłych słów powitań. Ja myślę, że gdyby tutaj byli członkowie Związku Kresowego działającego w Świebodzinie, no to byliby dumni, bo chyba was jest dzisiaj na tej sali więcej niż cały związek dorosły liczy. Także gratulacje dla rodziców, dla dziadków tu obecnych, gratulacje dla wychowawców, którzy podjęli się trudu przygotowania dzieciaków. Trzymamy za was kciuki i przede wszystkim brawa dla Wacka Kondrakiewicza, który jest takim motorem tego przedsięwzięcia. Udanych występów życzę wam. I otwieram pierwsze spotkania Trzykrzyskie w Świebodzińskim Domu Kultury.
Brawo, brawo, dziękujemy panu staroście. E, moi drodzy, e, ja jeszcze tak, żebyście się przygotowali, to przeczytam teraz e, kolejność waszych prezentacji. Dobrze, żebyście wiedzieli, kto po kim się będzie prezentował. Więc zaczniemy od przedszkola numer pięć. Mamy prezentację w wykonaniu grupy Piątacy. Potem specjalny ośrodek szkolno-wychowawczy zespół Maska. Następnie gimnazjum numer trzy, gimnazjum ze Zbąszynka, szkoła podstawowa numer dwa i Biedroneczki z publicznego przedszkola numer trzy w Świebodzinie. Jak już wcześniej powiedzieliśmy, ten, te nasze spotkania mają taki charakter przeglądów. W związku z tym pozwólcie, że przedstawię Wam Radę Artystyczną, która będzie się przysłuchiwała tym Waszym prezentacjom. A w naszej Radzie Artystycznej zasiądą dzisiaj pan Wacław Kondrakiewicz, nasz prezes Związku Kresowian ze Świebodzina, pan Stanisław Mosiejko, dyrektor Świebodzińskiego Domu Kultury, pani Janina Adamczyk ze Związku Kresowian ze Świebodzina i pani Leokadia Wolańska. A teraz chciałabym poprosić na scenę pana Wacława Kondrakiewicza, który ma dla Was no, taką specjalną